Płomienie śmierci! Oto trzymam w rękach zapałkę. Od tej zapałki zależy, czy te dwa owady będą żyć, czy też zginą. Już za chwilę zapalę ten rząd zapałek prowadzący do lepu na muchy z wyryskanego paliwem do zapalniczek. Dokładnie naprzeciwko lepu zobaczycie Toka i Rola, nasze żywe kule armatnie. Armata odpali za sprawą Dima, który skoczy w dół na głos dzwonka, który zadzwoni dokładnie za piętnaście sekund. Jedyną nadzieją dla naszych żywych pocisków jest mistrzyni chodzenia po linie Rosie! Na odpowiednio długiej linie Rosie opuści się między te dwa słupy i uplecie sieć ochronną przez mniej niż piętnaście sekund! Mało wam tego! <laughs> Haha! To może starczy, jeśli wszyscy oni zawiążą sobie oczy! Szanowna publiczności! Osoby o słabszych nerwach niech opuszczą teraz cyrk! Ten numer jest tak niebezpieczny, że gdyby coś nie wyszło... A... To...
Hop! Pędzę, lecę, pędzę, lecę, pędzę. Zdążę, zdążę, nie zdążę, zdążę, nie zdążę, zdążę, nie, nie zdążyłam!
O matko!
Czekaj!
Biedaku!
Wody, wody, trzeba wody!
Dajcie aceton!
Jak to się mogło stać, słuchaj?
Wszystkich zwalniam.
Co?
Jak to? Już jesteś uratowany.
Hej! Jeszcze raz go!